Jedna z Was rzuciła mi wyzwanie. Co gdybym znalazła się na bezludnej wyspie i miałabym ograniczoną możliwość wyboru kosmetyków, które będę miała ze sobą? Co bym wybrała? Uff, ciężkie pytanie. Cześć, ja nazywam się Agnieszka, jestem kosmetologiem i tutaj na YouTubie pokazuję, że każda osoba może mieć naprawdę jakościowe kosmetyki, tylko bardzo istotny jest skład, żeby zwracać uwagę, jakie są tam składniki aktywne, żeby był efekt, jakie są pomocnicze, żeby czasem nie podrażniało, czy nie wywołało niedoskonałości. No i dla mnie prywatnie bardzo istotnym aspektem jest też kwestia tej biodegradowalności, żeby kosmetyki były nieszkodliwe dla środowiska i naprawdę nasz rodzimy polski rynek, chylę czoła, jest absolutnie wyjątkowy pod tym względem, bo rzeczywiście mamy mnóstwo cudownych firm, które stawia na innowacyjne rozwiązania i takie formuły, które łączą w sobie aktywność i bezpieczeństwo nie tylko dla nas, dla stosowania, ale i dla środowiska. Więc zapraszam na dzisiejszy materiał, będą tutaj naprawdę same perełki kosmetyczne. Partnerem dzisiejszego odcinka jest firma Soveral. Jest to firma, w której znajdziecie uniformy medyczne i do branży beauty. Więc jeżeli są tutaj moje koleżanki po fachu, to serdecznie zachęcam, żeby zwrócić uwagę na ofertę Soveral. Ja dzisiaj właśnie ten piaskowy, beżowy uniform, który mam na sobie, właśnie jest również Soveral. Jest mega wygodny, jednocześnie elegancko się prezentujący, więc zachęcam, żeby zwrócić uwagę, a my już przechodzimy do materiału. I zaczniemy od demakijażu. Jeżeli chodzi o produkt do mycia twarzy, demakijażu, no bo słuchajcie, czy ja bym nosiła makijaż na takiej bezludnej wyspie? Trochę nie wiem, jak byłabym sama, to może bym nie miała potrzeby, ale filtr na pewno bym nosiła, a filtr pamiętamy, że zmywamy dwuetapowo, no i wtedy kosmetyk do demakijażu byłby bardzo pomocny. I zdecydowanie wybrałabym olejek do demakijażu Slavia. Dlaczego? Ponieważ to jest olejek, który bajecznie prosto się używa. Nakładam na dłoń, masuję skórę, bez problemu zmywa właśnie podkład, puder i po prostu ja wchodzę pod prysznic i spłukuję go sobie wodą. Oczywiście pomagam sobie dłońmi, ale wiecie, żadnego używania płatków kosmetycznych, żadnego tarcia skóry. To jest tak przyjemne i jednocześnie on nie zostawia żadnej tłustej warstwy. Więc demakijaż tym produktem jest absolutnie mega wygodny, skuteczny, łatwy. I to sprawia, że to nie jest moje pierwsze opakowanie, dlatego tak chętnie do niego wracam. Jeszcze ta pompka. Nie trzeba, wiecie, w jakimś masełku palcem grzebać cokolwiek. Absolutnie wyjątkowy kosmetyk. Drugi etap. Twarz trzeba umyć. No i dobra, przyznaję się, tu miałam trochę problem, żeby wybrać jeden kosmetyk, ale już na pewno widzicie, Pianki. Gdybym miała wybrać jakiś jeden kosmetyk do mycia twarzy, zdecydowanie byłaby to pianka i chcę Wam pokazać kilka propozycji pianek, które naprawdę jest wyjątkowe i mega, które chcę Wam rekomendować, pochwalić, a może i Wy zwrócicie na nie uwagę. Sylveco Nagietkowa. Słuchajcie, no to jest przecież hit sprzedażowy już od wielu lat w firmie Sylveco. Była to jedna z pierwszych pianek polskich naturalnych marek, bo najpierwsza pianka, jak był taki w ogóle, wiecie, pianki były takimi wschodzącymi trendami, to były z Ekolaboratorii, a potem właśnie Sylveco wypuściło tą nagietkową piankę i ona rzeczywiście bardzo długo utrzymywała się top na listach sprzedażowych Sylveco i w tym momencie wciąż jest takim produktem, który jest chętnie wybierany. On nie ma kompozycji zapachowej, to jest naturalny zapach pochodzący z olejku grejpfrutowego, olejku eterycznego. Jednocześnie ma nagietek, bardzo dobrze wspomaga gojenie niedoskonałości, więc jest absolutnie wyjątkowa i aktualnie w mojej drogerii internetowej Kosmetyczny Shop możecie dostać ją za złotówkę, jeżeli kupicie dwa produkty z wianek Hero. Także sprawdźcie sobie linki, zostawię Wam w opisie pod filmem, do wszystkich kosmetyków, które Wam tutaj pokazuję, linki też w opisie znajdziecie. Ciekawą nowością dla mnie, ale która jest naprawdę wyjątkowa, jest AVA, Epigenetic Lift. I to jest pianka, która bardzo dobrze oczyszcza i ona ma taki delikatny potencjał keratolityczny, ale to taki, że potem ta skóra jest taka od razu napięta, bo jest po prostu tak dobrze oczyszczona. Jednocześnie nie jest ściągnięta, ale też ma takie własne glow. No jest to wyjątkowe i jestem zaciekawiona tym efektem, dlatego naprawdę aktualnie lubię ten kosmetyk, taki kosmetyk myjący, który jednocześnie też daje efekt. Z takim mocnym potencjałem myjącym jest Moistry. Oczywiście to nie jest też jakiś bardzo agresywnie myjący kosmetyk. Oj nie, zdecydowanie to wciąż jest pianka, ale ze wszystkich dzisiaj pokazanych kosmetyków to bym powiedziała, że to jest pianka, która najbardziej dogłębnie oczyszcza, więc jak mam takie gorsze momenty, trądzik bardziej daje mi się we znaki, no wtedy znowu bardzo lubię Moistry. Natomiast aktualnie mocno testuję i mocno polubiłam Balneo Kosmetyki. To jest pianka oparta o wodę siarczkową, ale nie obawiajcie się, tutaj ten zapach nie jest wyczuwalny, zapach jest bardzo elegancki, jednocześnie ta pianka ma w sobie jakby troszkę potencjał kojący i to, za co ja ją lubię, że ona tak jakby zmniejsza troszkę widoczność zaczerwienień na skórze i nie sądziłam, że pianka to może zrobić, a jednak. Więc dlatego mam problem wybrać tylko jedną piankę, bo jest ich aktualnie bardzo dużo, które lubię, które są wyjątkowe, natomiast gdyby to miał być jeden kosmetyk myjący, byłaby to pianka. Jaki kosmetyk do tonizacji? Hydrolat. Może niekoniecznie był to akurat z gorzkiej pomarańczy, bo wiele jest hydrolatów, które uwielbiam, no ale ten aktualnie u mnie króluje. Hydrolat z gorzkiej pomarańczy łączy w sobie to, co osoby z trądzikiem różowatym potrzebują. Z jednej strony wyciszenie zaczerwienień, ale z drugiej też takie odświeżenie, regulacja pracy gruczołów łojowych. No i hydrolat jest taki nieobciążający, więc jest to taka lekka formuła wodnista, nie zapycha porów, dlatego osoby z tendencją do niedoskonałości znajdą ulgę właśnie w tego typu kosmetyku. No jeżeli chodzi o bio oila, Hydrolaty, one są bardzo przystępne cenowo, około 18 zł właśnie za taki pojemność 100 ml w ciemnym szkle, bo to jest szkło, to nie jest plastik, z atomizerem. Po prostu uwielbiam, BioOile uwielbiam, testuję ich hydrolaty i na chwilę obecną po prostu ta gorzka pomarańcza bardzo zyskała moje uznanie, natomiast myślę, że też laurowy bym ze sobą mogła zabrać na bezludną wyspę i aloesowy mogłabym ze sobą zabrać na bezludną wyspę. Ale z drugiej strony hydrolaty różane też są świetne i z kocanki też mi fajnie robi na naczynka. Słuchajcie, hydrolat. Żeby to był hydrolat i moja skóra będzie szczęśliwa. Zanim przejdziemy do kosmetyków pielęgnacyjnych, no od czasu do czasu na pewno chciałabym złuszczyć martwe komórki naskórka i przyznam, że tu miałam też problem zdecydować się na jeden kosmetyk. Slavia peeling enzymatyczny uwielbiam z racji tego, że on świetnie wspomaga gojenie niedoskonałości. Jednocześnie po jego zmyciu mam uczucie ukojenia, bo tutaj jest bisabolol, czyli taki surowiec pozyskiwany z rumianku, który odpowiada za łagodzenie. Więc ten peeling łączy w sobie delikatność, ale też bardzo dobre właściwości gojące niedoskonałości i ten efekt wyciszenia niedoskonałości utrzymuje się przez dłuższy czas, dlatego właśnie ja go bardzo lubię. I przypominam, że z racji tego, że Slavia Cosmetics jest partnerem mojego kanału, to z kodem kosmetologia 10 macie 10% rabatu na wszystko na stronie producenta. Także w moim sklepie internetowym Kosmetyczny Shop. Natomiast Asoa peeling enzymatyczny uwielbiam za to, że on daje efekt glow. W ogóle ja mam wrażenie, że firma Asoa totalnie umie w efekt glow, takiej glaski, takiej świetlistości skóry. No i za to ten kosmetyk lubię. To też nie jest moje pierwsze opakowanie. W ogóle wszystkie tutaj dzisiaj kosmetyki, które Wam pokazuję, to albo jest to takie coś, co niedawno stosowałam i zrobiło na mnie efekt wow i dlatego to pokazuję, albo zużyłam kilka opakowań i lubię do tego wracać i dlatego zabrałabym to na bezludną wyspę. Jeszcze chciałabym wyróżnić peeling enzymatyczny Sylveco, tylko aktualnie nie mam go w swoich zapasach, bo peeling enzymatyczny z Sylveco jest bardzo delikatny i przy naczynkach on jest świetny. Aktualnie ja mam taką skórę, że i mam te naczynka i ten trądzik mi gdzieś tam czasem dokucza, dlatego tak w bardzo dużym skrócie mówię, że trądzik różowaty, chociaż trądzik różowaty jest dermatozą, a u mnie to jest bardziej naczynka plus skóra trądzikowa, ale zjawisko kosmetyczne. Więc u mnie ten potencjał gojący niedoskonałości jest istotny, dlatego bardziej Slavia, może ta Asoa, a gdy będę już w takim wieku, że w końcu mi trądzik ustąpi, mam nadzieję, że się kiedyś doczekam, bo wciąż jeszcze nie mam, ja już wiecie, zmarszczki są, a trądzik nie odpuszcza, no to kiedy będzie ten wiek, kiedy w końcu trądzik odpuści, nie? Więc jak już ten moment w życiu moim nadejdzie i będę szukała bardzo, bardzo delikatnego peelingu, to mega lubię też Sylveco, więc chciałam Wam o nim przypomnieć. A jeżeli chodzi o substancje pielęgnujące, słuchajcie, nie wyobrażam sobie nie mieć ze sobą kosmetyku z witaminą C.
I mocno testuję różne produkty z witaminą C i totalnie urzeka mnie Moistry serum polifunkcyjne. Tutaj mamy 5% tetraizopalmitynianu askorbylu. To jest stabilna forma witaminy C, która działa już w 1%, a tu mamy aż 5%. Jednocześnie cała formuła tego serum jest lekka. W ogóle to tak wspomaga gojenie niedoskonałości, a taki robi efekt rozświetlenia skóry. No jest absolutnie wyjątkowym serum i producent mówi, że jeżeli ktoś ma bardzo tłustą skórę i lubi lekkie formuły, to nawet może to serum stosować po prostu zamiast kremu, jako taka właśnie bardzo delikatna, lekka emulsja. No ja go jednak domykam kremem, lubię go tak sobie na noc stosować, ale jako produkt z witaminą C absolutny ulubieniec. W ostatnim denku wspominałam, że Slavia peptydowy krem na noc to jest krem Grand Prix, który po prostu zyskał Grand Prix w moim prywatnym rankingu moich ulubionych kosmetyków Slavia. Jak mogę segregować, które tam kosmetyki lubię bardziej, lubię, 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 tak po prostu to jest kosmetyk, który zdobył Grand Prix. Wyprzedza wszystkie na łeb, na szyję. Myślę, że tutaj też kwestia takiego podejścia do mnie sentymentalnego, że to był pierwszy kosmetyk z argireliną polskiej naturalnej marki kosmetycznej, dlatego on tak bardzo mnie zaintrygował i tak bardzo chciałam go wypróbować. Ale z drugiej strony też to, jaki on efekt daje. Ja rzeczywiście widzę, że zmniejsza kurczliwość skóry, mniej pojawia się pogłębionych zmarszczek mimicznych, więc to jest absolutnie cudowne. A dodatkowo jak wyobrażam sobie, że jestem na tej bezludnej wyspie, to raczej to nie spodziewam się, żeby była jakaś arktyczna wyspa, to raczej byłoby gdzieś, myślę, wiecie, w takiej tropikalnym miejscu, więc sądzę, że tu są ceramidy, to dodatkowo tak koiłoby mi tą skórę, było takim opatrunkiem, więc to, co lubię bardzo w kosmetykach, łagodzenie, ukojenie, ale też aktywna stymulacja tej skóry w dobrą stronę, to po prostu jest zawarte w tym kremie peptydowym na noc Slavia Cosmetics i dlatego bez niego wyjazdu na bezludną wyspę ja sobie nie wyobrażam. Ale jak już mówimy o tym promieniowaniu UV, no to co, filtr by się przydał i tutaj ini mini z pigmentem. Słuchajcie, miałam naprawdę dużą zagwozdkę, który Wam dzisiaj filtr pokazać, bo naprawdę mocno deptał mu po piętach Kecze Tiger z racji niesamowitej lekkości. Ale wzięłam pod uwagę dwa czynniki. Po pierwsze, jakbym była na tej bezludnej wyspie, no to podejrzewam, że szybko bym z niej nie wróciła. Wszystkie te filmy, gdzie ktoś trafia na bezludną wyspę, to raczej tak się kończą, że ta osoba szybko nie wraca. Więc na pewno moja skóra zdążyłaby się mocno zestarzeć i miałaby kontakt ze słoną wodą i naprawdę mocną ekspozycją na UV, więc spodziewam się, że wymagałaby troszeczkę mocniejszego nawilżenia. Wy widzicie, jakie Wy mi dajecie proste pytania, a jakie tutaj się włącza overthinking. Żebym ja Wam zrobiła jeden materiał, to oczywiście nie może skończyć się na krótkiej pogadance. Więc tak uznałam, że moja skóra wymagałaby ciut mocniejszego nawilżenia, plus Tutaj ten dodatek pigmentu. Po prostu to myślę, że zastąpiłoby mi w 100% konieczność nałożenia podkładu. Po prostu ten krem z filtrem tak dobrze nawilża, że nie potrzebuje dodatkowo kremu na dzień. Sam z siebie ma też odpowiednią wartość pH, więc idealnie nałożyć go na skórę i jeszcze troszkę ujednolica koloryt. No słuchajcie, bajka, naprawdę bajka. On przeszedł mały rebranding w zeszłym roku i to jest lżejsza formuła niż tą, którą możecie kojarzyć z poprzednich sezonów. Więc rzeczywiście wyjątkowy filtr i na pewno by ze mną znalazł się na bezludnej wyspie. I teraz tak, sądzę, że na bezludną wyspę więcej bym nie potrzebowała, jeżeli chodzi o tam jakieś aspekty makijażowe. Natomiast gdyby to pytanie mi zadane dzisiaj brzmiało troszkę inaczej, czyli Aga, jakbyś miała skomponować sobie tak kosmetyczkę na nowo, więc ja jednak bym gdzieś nosiła makijaż, to bym wybrała ten podkład, bo to jest podkład Lumilif SPF 50 PA++++. Wyjątkowo wysoki faktor, jednocześnie naprawdę bajkowe utrzymywanie się. On nie spływa, on się nie ciastkuje, on po prostu dobrze wygląda na skórze. I słuchajcie, ja nawet jak zdarza mi się w nim wchodzić do wody, to on po prostu nie spływa takimi strumieniami, tylko tak naprawdę ładnie schodzi, bez żadnych plam, bez żadnego właśnie ścierania się. Nie, naprawdę mega fajnie też w wodzie się utrzymuje. Jakbym była na bezludnej wyspie, to oczywiście, żebym pływała. No więc myślę, że ten kosmetyk warto też wspomnieć dla tych osób, które jednak chciałyby jakiś tam podkład ze sobą mieć, no bo tutaj też ten aspekt filtra SPF 50 bardzo, bardzo dużo robi. No i słuchajcie, pod oczy. Miałam też trochę problem, jaki kosmetyk Wam pokazać, bo oczywiście znam dużo takich kremów pod oczy, bardzo zaawansowanych technologicznie i ciekawych i robiących efekt wow. No słuchajcie, Lenia z retinolem, o Natural Secret, peptydowy Slavia, z Mojstry, gęściutki, Juana, gęściutki i w jakiej dobrej cenie. Słuchajcie, ja naprawdę się mocno zastanawiałam, jaki krem pod oczy Wam pokazać, ale tak szczerze, to to jest krem, po który najczęściej sięgam. I to jest, a dlaczego po niego sięgam najczęściej? Bo ja go też sobie używam jako takie serum pod krem. I owszem, te wszystkie substancje aktywne, bardzo ciekawe, ja lubię, ja chętnie, ja doceniam, ja je zmieniam, ja je rotuję, ale naprawdę bardzo lubię, jak w mojej pielęgnacji jeszcze dodatkowo jest podstawowy, mocno nawilżający, jakże niepozorny krem pod oczy Balea, mocno nawilżający. Po prostu tutaj nie oczekujmy po tym kremie jakiegoś bardzo spektakularnego działania. On po prostu mocno nawilża. Ale to nawilżenie sprawia, że mniej widoczne są takie zagłębienia pod oczami, że bardziej ta skóra jest napięta. Słuchajcie, ostatnio byłam na kresce permanentnej i pani linergistka powiedziała mi, Karolina, że mam ładną powiekę. No słuchajcie, ja od 16 roku życia używam kremów pod oczy i najczęściej właśnie stawiam na takie po prostu nawilżające, nie? I mam wrażenie, że no warto było stosować przez tyle lat te kremy pod oczy i naprawdę takie podstawowe produkty nawilżające są tak niedoceniane w pielęgnacji, a one są tak cenne i tak skuteczne, więc szczerze, Grand Prix wśród kremów pod oczy Balea.
Nawilżający, po prostu. No i jak mówimy o tych kosmetykach nawilżających, no to musi być też serum nawilżające, tylko ciężko mi wybrać jedno. Więc pokażę Wam wszystkie, które tutaj przygotowałam. Słuchajcie, to co myślę, że już będziecie kojarzyć, bo to był hit zeszłego roku. Efekt Glass Skin po serum peptydowym ASO. O matko, kotko, jaki to daje efekt. Po prostu ta skóra jest jak jakaś tworzona technologicznie przez AI. Idealne odbijanie światła, po prostu wygląda fenomenalnie i jednocześnie tutaj jest dodatek peptydu, więc pobudza syntezę kolagenu. Łatwa wchłanialność, super na rano, super na wieczór, rewelacja. Drugi kosmetyk nawilżający w formie serum, który bardzo mi się podobał, to była Juana. Z racji tego, że tutaj zawarty jest karagenian, poza tymi różnymi substancjami, takimi nawilżającymi aktywnie, karagenian. On tworzy taką strukturę siateczki jakby na skórze i podczas wchłaniania tak trochę tą skórę napina i to rzeczywiście widać i lubię ten efekt, dlatego chciałam go tutaj wspomnieć. Następnie KJB. Nowość na rynku, ale bardzo dobrze nawilżający kosmetyk, mocno wysycający skórę nawilżeniem i też taki trochę z komponentą łagodzącą. Dodatkowo ma w sobie trehalozę, mocznik, no i niacynamid gojący niedoskonałości. Nowość od Slavia Cosmetics, ich serum nawilżające, bo ono ma w sobie kwas poliglutaminowy, który mocniej niż kwas hialuronowy wiąże wodę w naskórku, ale kwas hialuronowy też tutaj jest. No i komórki macierzyste, więc coś, co dodatkowo sprawia, że ta skóra jest taka bardziej świetlista, bardziej wypoczęta, mocniej ją regenerujemy. No i też mamy ten aspekt pobudzenia syntezy kolagenu. No dobra, u mnie bez syntezy kolagenu się nie obejdzie, więc także Lale serum z peptydem miedziowym i to jest coś wyjątkowego i dodatkowo to serum akurat, poza tymi substancjami nawilżającymi, ono ma też w sobie dodatek ekstraktu z herbaty chińskiej, więc super robi na niedoskonałości, wspomaga regulację pracy gruczołów łojowych, no i za to ciężko mi o nim nie wspomnieć. Na sam koniec chciałam Wam jeszcze opowiedzieć, co zabrałabym ze sobą do ciała. Jeżeli chodzi o żel pod prysznic, zdecydowanie byłby to Bioetic. Raz, dlatego że jest oparty o bardzo delikatne detergenty, bardzo delikatne substancje myjące, ale dwa, ma też w sobie dodatek drobinek, więc połączyć żel z peelingiem w jednym, bardzo fajna opcja. Natomiast dobra, ja się przyznaję, ja najbardziej ten kosmetyk lubię za to, jak on pachnie. Ten zapach jest absolutnie wyjątkowy. On jest wielowymiarowy. To jest coś nieczęsto spotykanego w kosmetykach. Można mieć swoje preferencje dotyczące tego, jak kosmetyk pachnie, ale to, jak ten zapach się przekształca, to jest coś, co po prostu jest wyjątkowe. I akurat ten zapach też po tych przekształceniach on wpada w moje gusta, ale to, jak on historię opowiada, to jest coś niesamowitego. Bo jak zaczynamy go wylewać na rękę i zaczynamy go używać, To jest tu coś troszkę surowego, coś takiego kryształowego, ale to się troszkę przekształca nagle w coś lekko bardziej słodkiego, miodowego, takiego jak bursztyn właśnie, ten taki krystaliczno-miodowy kolor zaczynam widzieć, kiedy wącham ten kosmetyk. Jednocześnie to jest ograne właśnie w tej kolorystyce, to, że tutaj są faktycznie dodatki z mielonego bursztynu, to wszystko sprawia, że ten kosmetyk naprawdę jest wyjątkowy i totalnie go lubię. Myślę, że to jest też w ogóle fajna opcja na prezent, jak chcecie komuś coś fajnego sprezentować, bo każdy używa żelu pod prysznic, ale to jak ten zapach można kontemplować, jak on się przekształca, ciężko jest to po prostu ubrać jakoś słowami, więc to po prostu trzeba powąchać. A jeżeli chodzi o balsam do ciała, no słuchajcie, nie ma w mojej prywatnej opinii lepszego kosmetyku ujędrniającego, napinającego skórę i niwelującego celulit, jak balsam do ciała Juana, krem ujędrniający do ciała Juana. Dobrze wchłanialna konsystencja, piękny zapach, zostawia uczucie jedwabistości, ale to jak mi celulit znika po tym kosmetyku. Słuchajcie, na bezludnej wyspie też nie chciałabym mieć celulitu, więc po prostu jego bym ze sobą zabrała. Więc taki to był dzisiejszy film. Jestem ciekawa, jakie Wy zabrałybyście ze sobą kosmetyki na bezludną wyspę. Koniecznie dajcie mi znać, wpadnijcie na Instagram, żeby pośmiać się więcej i dowiedzieć więcej takich bardziej edukacyjnych treści, które są totalnie pomocne, przydatne, takie wiecie, do zapisania. Idziecie sobie robić zakupy, żeby zawsze mieć szybkie polecajki dla siebie, no to tam sobie na Instagram wpadnijcie, żeby to zobaczyć. Wpadnijcie też na sklep Soveral, żeby zapoznać się z ich uniformami dla branży medycznej i branży beauty, a ja już się z Wami żegnam. Dziękuję serdecznie za oglądanie, że byłyście ze mną i do zobaczenia niebawem. Cześć!